Witam, witam, ja jestem The Krychu Games i zaraz, zaraz. Co tu, co, co, co tu się stanęło? Tak, jest to nowa seria. Yy, gramy sobie na mapie Polska Kraina. Yy, nie, jeszcze nie wymyśliłem nazwy. Jest ze mną Groszek, który yy, nie gra ze mną, ponieważ jest to seria na singlu,
Dzień dobry.
ale jest na połączeniu. I, i, i dzisiaj będzie raczej...
Eee, i żre, i żre chipsy.
<laughs> Tak. Yy, raczej dzisiaj zrobię tylko przedstawionko gospa, żeby było. Może pojedziemy trochę w pole. No ale dobra, zaczniemy sobie od... Właściwie od obory. Bo tutaj też są pewne rzeczy. Yy, no pierwsze rzeczy to są łopata i szczotka, to na pewno yy, musi być. Dalej tutaj mamy header z wózkiem, ponieważ no, nie miałem zbytnio gdzie tego schować, ponieważ mam tylko dwie stodoły i oborę i domek oczywiście. I tutaj, gdy już postawiłem i popychałem wszystkie maszyny do tej stodoły, skapłem się, że z drugiej strony, czyli tutaj jest właśnie yy, te małe drzwi. Yy, no, także wejdziemy, tutaj chciałem tylko pokazać. I pokazują się dwie drabiny. Ja tu drzwi zamknę. Dobra. Dwie drabiny, mniejsza, większa. Beczka do wody dwa tysiące litrów. Przyczepa y, Autosan D czterdzieści coś tam, nie pamiętam. Czy trzydzieści, już nie pamiętam. Oczywiście Warfama.
Pięć chyba, pięć.
No to jest chyba ta nowsza.
Chyba pięć była.
Jakbyś mógł sprawdzić, jakbyś mógł sprawdzić, to to jest ta nowsza taka ta.
Dodałeś. No.
Cyklop oczywiście, bo nie mamy tura.
Okej, no.
Siewnik do kukurydzy, no innego siewnika no nie chciało mi się brać po prostu. Yy, dalej grass roll, siewnik do nawozu, yy, rozrzutnik, yy, gdzie beczki do gnojowicy nie mam, ponieważ gramy na Seasons. Na razie krów nie mam, także yy, no na razie jest niepotrzebne, ale już wiem, że będę szedł do obornik. Dalej mamy przyczepkę do przewozu zwierząt. No i to tyle jest w tej stodole.
No i dalej.
Czekaj, która to będzie?
To ta nowsza. I tu.
Autosanka, tak?
Tak, to jest ta, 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 ten stary model. Chyba D trzydzieści coś tam było. No i ukazuje się już nam ciapek. Ciapek już jest trochę ubrudzony, bo trochę musiałem korzystać. Nieważne. Dalej.
Przepraszam, że przerwę.
No.
D, D cztery, D trzydzieści pięć.
No. Także. Ale tutaj mamy Bumeta, kultywator chyba trzy metry. Ciapek stoi, bo stoi tak. Tutaj mamy Poznaniaka, czy jak on tam był. Też trzy metry. Pług trójka. No co będę tam mówił. Hunia Grudziądz trójka. I tutaj taka łoparka do drzewa, co jest też na kolonii. Tutaj prasa Sigma Z dwieście dwadzieścia cztery łamane na jeden. Jest po moich przeróbkach, to nie jest żadna najnowsza prasa, tylko to jest po prostu tam z początku farminga i, no. I nasz główny koń pociągowy.
A i właśnie, przekaż.
No, to powiedz.
No to mów, mów. Mów, mów.
Yy, Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Yy, no, czerwony taki sześćdziesiątka taka, no, główny koń pociągowy. Tutaj mamy przyczepę do kostek, to jest y, ta z autoloadem. Tutaj mamy, tak jak to gra nazywa, zgrabiarkę, ale to jest ten taki ciusiek do zgrabiania. No i tą zgrabiarką, przetrząsarkę. S I P Favorit, chyba dwieście dwadzieścia, no. I kosiarkę Tinas, Tinas, Tinas Movers, tak się to nazywa. No i Bizon, Bizon, tak, Bizon. No co tu dużo mówić, Bizon, po prostu Bizon.
Dobra, to... Dobra, a mo- jeszcze jedna, bo mamy ważną wiadomość yy, prosto z kolonii. Się pytacie, dlaczego tak dawno nie nagrywamy z kolonii, no bo na kolonii straszne susze i to naprawdę nie małe, tylko ogromne te susze.
Aha. Yy, I ogólnie pokażę wam moje pola, mam cztery pola i jedną łąkę. Gospodarstwa tego nie znajdziecie, które jest właśnie zbudowane tutaj, ponieważ jest zbudowane one, ono przeze mnie. I moje pola jest dwójka, siódemka, dziewiątka, dwunastka i łąka ósemka.
I, i, i teraz zobaczę sobie, dwójka to będzie gdzieś tutaj zaraz. Gdzie ja sobie podbiegnę, bo nawet nie wiem, czy tutaj trzeba orać, bo ja bym sobie przeorał. Nie, nie trzeba orać. Chyba zobaczę jeszcze tutaj, na którym polu może ewentualnie trzeba orać. I gram na Seasons, dlatego też yy, uprawy są zniszczone i tak dalej. I gdzieś ja muszę orać, czy tak niezbyt. No z tego co widzę, to nie muszę nigdzie orać. Jedynie tą łąkę za gospodarstwem. Ale to, to, to tam już nie będę tego orać. Więc wyruszymy z kultywatorem. Oczywiście wezmę sześćdziesiąt.
A to może pokaż się, wiesz co, to może jak, bo miałeś oprowadzać na początku, weź skutera, to pokaż i pola.
Nie no, dobra. A no właśnie, zapomniałbym, tu jeszcze skuter stoi. No, oczywiście da się jechać, tylko nie chce mi się teraz.
O.
Dobra, y, musimy odjechać trzydziestką, ona oczywiście da sobie radę, ale nie będę po prostu przemęczać, także ja odjadę. Ciapek, y, z tego co wiem, to lepszego ciapka do farminga nie ma raczej. Także no.
Bynajmniej obecnie.
No, na obecną chwilę lepszego ciapka to nie ma. Także to tutaj jeszcze sześćdziesiątkę wezmę.
Piękny jest.
Tyle konfiguracji, co ma ten ciapek. O kurde, co tu się stanęło? E, dobra, nieważne.
Co się stało?
Tyle, e, nic, zobaczysz na filmie. Tyle e, konfiguracji, co ma ten ciapek, e, to żaden ciapek tyle nie ma konfiguracji.
Okej.
Jest tego naprawdę dużo, a to jest dopiero wersja beta. Konfiguracji może nie, i nie dojdzie, ale no zawsze ten ciapek będzie udoskonalany, ponieważ jest to ciapek. Już uprzedzam wasze pytania, wszystkie mody, które tu są, są wydane. Nie ma moda, który nie jest wydany. No chyba że ta prasa, ona też jest wydana, tylko że jest...
A, czyli
Yy, nie znajdziecie tej prasy z taką yy, jakby konfiguracją, bo ona ma sześćset listów kostki.
po przeróbce.
Ja ją sobie po prostu zmieniłem, bo nie podobało mi się to, że ona miała dwieście listów. Te kostki. Po prostu by było tych kostek, no sporo, sporo by było.
Także no, ja tutaj jadę.
Lekko mówiąc.
No lekko mówiąc, te cztery pola niby nie są duże, ale no... No nie chce mi się tyle tych kostek zbierać. Też nie mam gdzie tych kostek aż tak zbytnio składować. I ten, no, po prostu. I jadymy sobie. E, zaczniemy. Chyba to jest najmniejsze pole, jakie posiadam. Mówię chyba, bo nie wiem, ale no raczej na pewno. No to jest raczej na pewno najmniejsze pole, bo no, no mal, malutkie jest to. Szczerze mówiąc, O D ma e, całe pole ma dwadzieścia cztery ary, więc dużo to to i nie jest. No ale myślę, że na początek starczy te cztery pola, no i prawie dwie łąki. Mówię prawie, bo na jednej łące jest zbudowane gospodarstwo, jest to pole numer czterdzieści pięć. Ja sobie ten pomat tylko ustawię, bo trochę za szybko, piętnaście na godzinę może być. No. Gramy na Seasons, dlatego no.
Najważniej, najważniejszej rzeczy bez...
Co tam mówiłeś? Cię trochę przerwało też?
Nic, byś miał się tak mi się przypomniało, no. Byś zapomniał o tych, o skuterze, jak to najważniejsza rzecz chyba na twoim gospodarstwie.
Hm. No. Dobra rzecz jest to, bo y, żadnego samochodu nie posiadam, dlatego będzie to też y, służyło mi do przemieszczania się w różne miejsca. No, skuter jedzie sto dwadzieścia na godzinę, także no. Tak samo jak samochód.
Od ścigacza, jak coś,
Tak.
jak od ścigacza silnik wzięty.
Tak.
Bo jak policja złapie, to...
Dokładnie. Tak, złapię.
No tak, no w sumie.
O, omijok. Myślałem też przed nagraniem, nie spojrzałem, czy trzeba coś zaorać, ale no. No dobra, zrobimy kultywację pługa, najwyżej użyjemy na następny rok. Ponieważ w tym roku już bym chciał zacząć, pod koniec może zacząć już hodować krowy. Dlatego też przyda mi się siano, słoma i kiszonka, dlatego no zasiejemy y, trochę tego. No raczej nie wiem, pewnie nie, nie wyrobię się z Z, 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 tym, z tą słomą, bo ja bym chciał nazbierać trochę tej kiszonki też. Chyba że zrobimy kiszonkę z trawy, bo trawę zbieramy kilka razy w roku. I chyba tak zrobimy. Na początek zrobimy sobie kiszonkę, a potem zrobimy...
Ile razy ty zbierasz?
No, kilka razy przecież można zbierać.
No, no to zrozumia-, nie zrozumiałem. Ile razy w ty to do roku można. Myślę sobie, włóczę, jaki ty tam nawóz dałeś.
Przecież rośnie trochę ta trawa.
W szkole.
I ogólnie w komentarzu można napisać, jeśli ktoś chce albo nie chce, ale polecałbym napisać, na ile dni mam ustawić sezon. I to będzie to. Od razu uprzedzam, na razie jest ustawione na dziewięć dni i uprzedzam, najbardziej optymalne byłoby dla mnie sześć dni i mówię od razu, trzy dni to na pewno nie będzie, ponieważ jest to za krótko.
Na godzinę. Czemu?
No za krótko jest.
Nie tam. Przesadzasz.
Nie, nie przesadzam. Bo po prostu no takie maszynki, no trochę to, to tam schodzi, zanim to się zrobi. No pól nie jest dużo, dużego areału to aż takiego nie mają, no ale jednak trochę się schodzi z, y, zrobić to. No tak jak mówiłem, pola nie są jakoś wybitnie duże, dlatego też no, uprzedzam od razu, trzy dni na pewno sezonu nie będzie.
No.
Najbardziej optymalne dla mnie by było sześć dni, ponieważ ja sobie gram już na swoich y, zapisach na sezonach sześciodniowych i po prostu najbardziej jest to optymalne dla mnie.
No.
Także ja bym wolał najbardziej sezon sześć dni. Na pewno nie będzie to sezon trzydniowy. I od razu mówię, tutaj jest...
Nie, bo w sumie tak, tak
No dokąd.
ogólnie, no to tak pomyśleć, to wychodzi, no bo zawsze można przewinąć, a jak będzie za krótko, to
No właśnie.
można teraz, no.
Zawsze można trochę poskipować tego czasu.
Trochę ten kultywator zostawia takie ciapki, no ale no, no, no jakoś się obejdzie. Później się to poprawia to wszystko poza nagraniem. Myślę, że skończę te pole i będziemy raczej kończyć odcinek, bo trochę straciłem na tym oprowadzanku. I tak, w następnym odcinku pewnie będą wszystkie pola już skultywatorowane, jak bądź kto woli skultywowane. Yy, w sumie sam nawet nie wiem, jak jest poprawnie. Ale w następnym odcinku raczej będziemy siać nawóz i zrobimy pewnie trochę siewów, yy, żeby było, bo tutaj, nie, tutaj mam, no nie, jest nawiezienie trzydzieści trzy procent i jest dobrze. I się zasieje jeden roz przed posianiem i drugi roz posiejem po posianiu, jak już trochę wyrośnie. Także no. Ogólnie ja nagrywam ten odcinek, to jest yy, dwudziestego dziewiątego kwietnia, a kiedy wyjdzie, to nie wiem. Może tego samego dnia, którego nagrywam, chociaż wątpię. Albo yy,
Wszystko zależy od internetu.
tak, ten internet, który aktualnie posiadam, jest totalnie do kitu. Zmniejszam wagę i to, to dosyć grubo, bo z sześciu gigabajtów, bo ja akurat nagrywam takim yy, programem, który zajmuje dosyć dużo miejsca z tymi filmami. Dlatego też no, z sześciu gigabajtów robi się dwa gigabajty, ale to też trochę zajmuje, zanim on się wrzuci. No. I teraz montuję też innym programem. Jest to też, no tak jakby jeden i ten sam program, w którym zmniejszam wagę, bo yy, zmniejszam wagę Format Factory, a montuję na dwa programy. Jak trzeba zrobić timelapse, to używam dwóch programów naraz, ponieważ muszę zrobić przyspieszone wideo i Później to połączyć w jedną całość, bo Format Factory jakoś ta funkcja nie działa z robieniem e, szybkiego klipu, bo tam niby jest taka funkcja fast clip, ale ona tak średnio se działa, bo ja spróbowałem to zrobić akurat w tamtym programie i no po prostu o nic się z tym filmem nie stało. Może robię coś źle, ale wątpię, bo inaczej tego raczej, inaczej raczej tego nie da się zrobić. Tak. Inaczej raczej. Chyba nie da się inaczej zrobić. Yy, może robię coś źle, no ale tak jak mówiłem, ja montuję sobie na dwa programy. Trochę dłużej to zajmuje, żeby to się wszystko zmontowało. I tyle. Tam z tego co ja słyszałem, to Groszek chyba wyszedł gdzieś na chwilę. I tak, widzę, że mamy prawie dwadzieścia minut filmu, no to ja sobie tutaj popoprawiam te ciapki, które pozostawały tu. No bo ten kultywator ma trochę takie błędy. Ogólnie nie wiem dlaczego, ale najbardziej podoba mi się yy, kolor czerwony tego kultywatora, choć zielony też jest kozak. Znaczy kozak, no też jest fajny. Zastanawiałem się, czy wziąć sobie czerwony właśnie, czy zielony, ale wziąłem czerwoną sześćdziesiątkę, no to wziąłem czerwony kultywator. No. Także ten, ten, ten. Ja teraz już będę kończył. I ogólnie dzisiaj w końcu udało się zrobić jakiś film, który nie trwa dłużej niż trzydzieści minut, bo jak na razie wszystkie filmy, które nagrywamy na multi, trwają e, ponad pół godzinki i no myślę, że no u niektórych youtuberów fajnie się to ogląda, u mnie może dla was tak niezbyt, ale no I tak. Ogólnie nie wiem, po co ja to mówię w tym momencie, bo już pewnie każdy się skapnął. A mianowicie chodzi o to, że yy, podgłośniłem sobie mikrofon, ponieważ wcześniej yy, te filmy, na tych wszystkich filmach Groszek był ode mnie po prostu głośniej. I yy, no teraz to ja mogę być nawet głośniej, no także na przyszłość pamiętajcie, żeby na filmach ściszyć sobie trochę głośność, żeby nie było tak głośno. Nie wiem, jak jest z dźwiękami, bo ja na słuchawkach mam dosyć cicho, także ja mam to ustawione dobrze, ale nie wiem, jak to będzie na filmie. Także ja już będę pewnie kończył, bo mamy dwadzieścia pięć minut filmu, nawet ponad, także no, ja już będę kończyć i do zobaczenia w następnym odcinku. Tego nikt nie widział. Mam stronę farmera, ale to nieważne. Także ja już będę kończył. Żegnajcie, do następnego. Zostawcie łapkę, suba i no i tyle w temacie. Groszek gdzieś poszedł, więc się nie pożegna, ale ja kończę sam, więc do zobaczenia.